Cześć, dzień dobry, jest 20 stycznia 2025 roku. Czytamy Biblię w całości, jesteśmy w Księdze Sędziów w rozdziale 13. Jest to rozdział, który zaczyna historię Samsona, kolejnego sędziego. I mamy tutaj zapowiedź narodzin Samsona, powtórne ukazanie się anioła i na tym się 13 rozdział będzie kończyć. Czytamy. Księga Sędziów, rozdział 13. Gdy znów zaczęli Izraelici czynić to, co złe w oczach Pana, wydał ich Pan w ręce Filistynów na 40 lat. W Sorea, w pokoleniu Dana, żył pewien mąż imieniem Manoach. Żona jego była niepłodna i nie rodziła. Anioł Pański ukazał się owej kobiecie, mówiąc jej: Oto teraz jesteś niepłodna i nie rodziłaś, ale poczniesz i porodzisz syna. Lecz odtąd strzeż się, nie pij wina ani sycery i nie jedz nic nieczystego. Oto poczniesz i porodzisz syna, a brzytwa nie dotknie jego głowy, gdyż chłopiec ten będzie Bożym Nazirejczykiem od chwili urodzenia. On to zacznie wybawiać Izraela z rąk filistyńskich. Poszła więc kobieta do swego męża i tak rzekła do niego: Przyszedł do mnie mąż Boży, którego oblicze było jakby obliczem anioła Bożego, pełne dostojeństwa. Nie pytałam go, skąd przybył, a on nie oznajmił mi swego imienia. Rzekł do mnie: Oto poczniesz i porodzisz syna, lecz odtąd nie pij wina ani sycery, ani nie jedz nic nieczystego, bo chłopiec ten będzie Bożym Nazirejczykiem od chwili urodzenia aż do swojej śmierci. Wówczas modlił się Manoach do Pana, mówiąc: Proszę Cię, Panie, niech mąż Boży, którego posłałeś, przyjdzie raz jeszcze do nas i niech nas pouczy, co mamy czynić z chłopcem, który się narodzi. A Bóg wysłuchał głosu Manoacha. Anioł Pański przyszedł jeszcze raz do tej kobiety, kiedy siedziała na polu. Męża jej, Manoacha, nie było przy niej. Pobiegła więc kobieta skwapliwie do swego męża z wiadomością: Oto ukazał mi się ten mąż, który owego dnia przybył do mnie. Manoach wstał, poszedł za swoją żoną i przyszedł do owego męża, zwracając się do niego słowami: Czy to ty jesteś owym mężem, który rozmawiał z moją żoną? Odpowiedział: ja. Rzekł więc Manoach: A gdy się spełni twoje słowo, jakie zasady i jakie obyczaje winien mieć chłopiec? Rzekł anioł pański do Manoacha: Niech się twoja żona wystrzega tego wszystkiego, co jej powiedziałem. Niech nie używa nic z tego, co pochodzi z winorośli, niech nie pije wina ani sycery, ani też niech nie spożywa nic nieczystego, lecz niech zachowuje to, co jej poleciłem. Rzekł jeszcze Manoach do anioła pańskiego: Pozwól, że cię zatrzymamy i przygotujemy ci koźlątko. Nie wiedział bowiem Manoach, że to był anioł pański. Jednakże anioł pański rzekł do Manoacha: Nawet gdybyś mnie zatrzymał, nie będę spożywał twojego chleba. Natomiast jeśli chcesz przygotować całopalenie, złóż je dla Pana. Wówczas rzekł Manoach do anioła pańskiego: Jakie jest imię twoje, abyśmy, gdy spełni się owe, jakie jest imię twoje, abyśmy, gdy spełni się słowo twoje, mogli cię uczcić. Odpowiedział mu anioł: Dlaczego pytasz się o moje imię? Jest ono cudowne. Następnie Manoach przyniósł koźle oraz ofiarę pokarmową i na skale ofiarował je Panu, który działa cuda. A Manoach i jego żona patrzyli. Gdy płomień unosił się z ołtarza ku niebu, anioł pański wstąpił w płomień ołtarza, a Manoach i jego żona, widząc to, padli twarzą na ziemię. Odtąd nie ukazał się już więcej anioł pański Manoachowi, a i jego żonie. Wówczas poznał Manoach, że to był anioł pański. Potem rzekł Manoach do żony: Z całą pewnością pomrzemy, albowiem ujrzeliśmy Boga. Żona mu odpowiedziała: Gdyby Pan miał zamiar pozbawić nas życia, nie przyjąłby z rąk naszych całopalenia i ofiary pokarmowej, ani też nie okazałby nam tego wszystkiego, ani też nie objawiłby nam teraz takich rzeczy. Urodziła więc owa kobieta syna i nazwała go imieniem Samson. Chłopiec rósł, a Pan mu błogosławił. Duch Pana zaś począł na niego oddziaływać w obozie Dana między Sorea a Esztaol.
No dobra. I co my tutaj mamy? Chwila, chwila. Oj, za daleko pojechałem. 13 rozdział. Historia Samsona różni się od wszystkich innych opowieści księgi. Mowa w niej o narodzinach i śmierci, o życiu pewnego lokalnego bohatera. Jest on silny jak olbrzym i słaby jak dziecię. Zwodzi kobiety i jest przez nie oszukiwany. Płata brzydkie figle Filistynom, ale kraju od nich nie uwalnia. Historia ta charakteryzuje się ciętym humorem opowiastek ludowych, służących ludziom do odgrywania się na ciemiężycielu, którego jarzmo muszą znosić, ale którego za to ośmieszają. Na zasadzie kontrastu do tego ludowego i świeckiego aspektu Samson już w łonie matki jest poświęcony Bogu, a ten nazireat stanowi źródło jego siły. To ten właśnie charyzmatyczny aspekt jego osoby zapewnił mu miejsce wśród sędziów. Opowieść ta jest zbiorem anegdot. Narodziny Samsona, małżeństwo i zagadka, Samson i Filistyni, z pierwszym zakończeniem Samson w Gazie, Samson i Dalila, pojmanie i śmierć Samsona i z drugim zakończeniem. Pokolenie Dana otrzymało terytorium, na którym znajdują się wymienione tu miejscowości Sorea, Esztaol, Timna. Wyemigrowało jednak na północ. Historia Samsona rozgrywa się przypuszczalnie na tle sytuacji późniejszej od tej migracji, z którą Filistyni nie mają nic wspólnego. Rody danickie pozostały na swoim dawnym miejscu, żyły przemieszane z Kananejczykami i zostały ujarzmione przez Filistynów. Anioł Pański jest utożsamiany z Jahwe, ale poczniesz i porodzisz syna, prawdopodobny dublet w wersecie 5a. Ta informacja z 13:5, czyli informacja oto poczniesz i porodzisz syna, usprawiedliwia włączenie Samsona w szereg sędziów. Jest to jednak również uznanie, że zwycięstwo nad Filistynami nie będzie jego dziełem, trzeba poczekać na Saula i Dawida.
Jak Jeremiasz oraz sługa Jahwe, taki Samson jest poświęcony Bogu już w łonie matki. Ona sama ma zachowywać przepisy Nazireatu, które zostaną nałożone na nie narodzonego jeszcze syna. Anioł wzbrania się wyjawnić swoje imię, podobnie jak owa tajemnicza postać walcząca z Jakubem nad Jabokiem. W Księdze Rodzaju mieliśmy to. Wstąpił w płomień ołtarza. Wstąpił w ten płomień. To tam drobne rzeczy. Manoach, podobnie jak Abraham, względem trzech przybyszów. 13:21. Chciał wypełnić obowiązek gościnności. Na rozkaz anioła posiłek ten został zamieniony w ofiarę, w której objawia się Jahwe. No. Dobra. To chyba tyle na temat tego rozdziału. Kończymy teraz. No to z Panem Bogiem, cześć.